Cześć, z tej strony Michał, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj temat aktualna sytuacja z uchodźcami w Niemczech, dokładnie w Saksonii. Także zapraszam do oglądania. Dobra, słuchajcie, na dworze troszeczkę wieje, więc ja się schowałem do samochodu. Natomiast gdzie dzisiaj Was zaprowadziłem, co dzisiaj chcę Wam pokazać, mówiłem, że nagram ten odcinek o aktualnej sytuacji uchodźców w Saksonii. Opowiem troszeczkę o tym, ale na początek chciałbym Wam pokazać właśnie jedno z miejsc, które w Lipsku odnalazłem. Trochę poszperałem w internecie i znalazłem obóz dla uchodźców. Tutaj znajdują się dwa obozy, ja jestem bardzo blisko nich, widzę je teraz przed sobą. Teraz przejadę powolutku samochodem, wy sobie będziecie siedzieli jakby pasażer i będziecie obserwowali. Najpierw będzie jeden obóz, później drugi, ja to wszystko skomentuję, a później nagram komentarz właśnie do tej sytuacji, jak to wszystko wygląda teraz. Dobra, słuchajcie, to ja ruszam powoli. Mam nadzieję, że będziecie widzieć dosyć dobrze wszystko. Jeszcze sobie... Dobra, mam zielone światło. Mogę jechać. I teraz patrzymy na prawą stronę. Tutaj zaczyna się właśnie pierwszy obóz. Takie domeczki pewnie dobrze widzicie. W tych domkach są takie pokoje. Tam z tego co wyczytałem na internecie, po 4 osoby sobie siedzą, śpią, <laughs> mieszkają na łóżkach piętrowych. No i tutaj mamy pierwsze wejście do pierwszego obozu. Te obozy są chronione z ochroną. O, widzimy właśnie, panie sobie wyszły na papieroska. Tutaj kończy się ten pierwszy obóz. Za chwilę jest jakaś taka fabryka, magazyn i jest drugi obóz. Zlokalizowanych jest tutaj około 600 uchodźców, jak udało mi się wyczytać w internecie. Dobra, postaram się maksymalnie wolno jechać, żebyście mogli sobie to zobaczyć, ale też żeby za bardzo ruchu nie tamować. Chociaż na szczęście jest teraz akurat godzina przedpołudniowa, więc za dużo samochodów nie ma. No i tutaj zaczyna się drugi obóz. Zwróćcie uwagę, po 5 takich domków w rządku to sobie stoi. Tutaj też ochrona sobie pali papieroska. Jest niemiecki czerwony krzyż, mam nadzieję, że to dobrze widać. No i tutaj, o, tutaj jest niemiecki czerwony krzyż. No i tutaj się to mniej więcej kończy ten obóz.
I tutaj na przystanku chyba nawet stoją. O, proszę bardzo, są uchodźcy. Młodzi, młodzi faceci w kwiecie wieku, którzy co? Uciekli ze swojego kraju. Dobra, tu zobaczcie, jest stacja paliw, obok był sklep Netto. No a tutaj w zasadzie zaczynają się już normalne takie zabudowania mieszkalne. Było podobno tutaj dosyć sprzeciwów, jak mi mówili Niemcy, którzy tutaj mieszkają. Ludzie protestowali, no ale obóz i tak powstał. To jest świeży obóz, on został otwarty w tym roku. Dobra, słuchajcie, ja jadę sobie spokojnie do domu i później nagramy komentarz. Także zostańcie i oglądajcie dalej. Dobra, ja już jestem w domu. I teraz tak jak widzieliście, te dwa obozy, które ja Wam pokazałem, tam jest zlokalizowanych około 600 uchodźców. I teraz spróbujemy porównać to, co się dzieje w Saksonii, do tego, co się dzieje na zachodzie Niemiec, bo tak jak pamiętacie, jak mówiłem we wcześniejszych filmach, my z Anią mieszkaliśmy pół roku w landzie Baden-Württemberg. No i dokładnie w marcu tego roku przyjechaliśmy tutaj do Saksonii. Także jakiś tam punkt odniesienia mamy. Więc jak byliśmy na zachodzie Niemiec, akurat jak przyjechaliśmy w tamtym roku, to cała ta afera jakby z tymi uchodźcami, no to trwało w najlepsze. W tym 2015 roku, 14-15 to jest rok, kiedy najwięcej uchodźców przyjechało do Niemiec. No i faktycznie tam było dużo obozów, jeden widziałem, nic więcej. Tych uchodźców na mieście było mało widać, ponieważ oni, no tak, może nie wiem, troszeczkę się bali, czy może nawet nie mogli gdzieś tam wychodzić za bardzo na miasto, więc jakby tego nie było widać. Natomiast gdy już wyjeżdżaliśmy w marcu, no to coraz bardziej zaczęły się takie gdzieś adaptacje budynków na potrzeby tych uchodźców, jakieś takie mini mieszkanka miasto zaczęło stwarzać, więc było to już widać coraz bardziej. I jak przyjechaliśmy tutaj do Saksonii, to powiem Wam szczerze, że troszeczkę byłem w szoku, bo w Baden-Württemberg bardzo dużo ludzi widać, jak się jest na mieście, właśnie Turków, tych takich różnych Arabów, tego tam jest bardzo dużo. Jak przyjechaliśmy tutaj do Lipska, też są, ale od razu widziałem, że jest tego mniej. To mi się rzuciło w oczy. Rzuciło mi się, że jest mniej. Może to wynika faktycznie z tego, że tutaj ten land jest jednak dużo biedniejszy niż te bogate zachodnie landy niemieckie. Natomiast jak to się ma do uchodźców? Ja starałem się jak najbardziej dobrze przygotować do tego filmu, poczytałem trochę w internecie i liczba uchodźców, którzy tutaj w Saksonii zostali przyjęci przez ten land od 2013 roku, mniej więcej, kiedy jest ten największy boom, to Saksonia przyjęła 100 tysięcy uchodźców.
Co jest pocieszające, to to, że ten trend bardzo poszedł w dół już w tym roku. W tym roku tylko 22 tysiące przyjętych uchodźców do dnia, to chyba do końca października akurat oglądałem. Natomiast właśnie 70 tysięcy, zobaczcie, jaka to jest liczba na przestrzeni 2 lat tutaj Saksonia przyjęła, nie? Natomiast starałem się też czytać, jak to wyglądało w landzie Bayern na przykład, do przykładu, i Baden-Württemberg, tam gdzie byłem. Nie udało mi się znaleźć dokładnych liczb szacunkowych, natomiast jest ta liczba dużo, dużo większa. Z czego to wynika? Pewnie z tego, że są to landy bogatsze, więc teoretycznie na więcej ich stać i musieli jakby więcej, więcej przyjąć tych uchodźców. Także teoretycznie pomyślicie, powinno być lepiej tutaj w Saksonii, bo ich jest mniej. I tak, i nie. Powiem szczerze, że ten problem z uchodźcami, no to nie jest nic dobrego. Tak jak widzicie w internecie, czytacie pewnie różne komentarze, to jest, ja przynajmniej tak to widzę, w 80% przypadków to są młodzi ludzie, którzy nie skończyli nawet jeszcze 30 roku życia, przyjechali tu sami, z kolegami, chodzą sobie po mieście, robią sobie zakupy, bo dostają kieszonkowe oczywiście od państwa. I oczywiście do pracy im się iść nie chce, bo po co, nie? Państwo nas utrzyma. Więc ja nie wiem, gdzie są te kobiety z tymi dziećmi, które były pokazywane nam w wiadomościach. Nie wiem, pewnie tutaj też gdzieś są, natomiast ja tego za bardzo nie widzę. Widzimy tylko takie grupki młodych ludzi. Natomiast jak to się ma do sytuacji, do bezpieczeństwa tak na ulicach na co dzień? Powiem szczerze, że nie chcę dmuchać żadnego balonika, bo moim zdaniem jest na razie spokojnie. Zdarzają się jakieś incydenty. Tutaj w Lipsku na przestrzeni tego pół roku, kiedy jesteśmy, no to miały miejsce dwa takie incydenty, gdzie faktycznie to było trochę w mediach nagłośnione. Natomiast to była sprawa z Tunezyjczykami, Tunezyjczycy. Jedno zabójstwo, no i na tej takiej niebezpiecznej ulicy w Lipsku, o której wspomniałem, na Eisenbahnstraße, tam też zabito jednego człowieka, ale to były takie porachunki gangów. Więc tak jak mówię, na razie jest powiedzmy w miarę bezpiecznie, ale moja żona pracuje w centrum, ja pracuję na obrzeżach, ja do pracy dojeżdżam samochodem. Moja żona na co dzień porusza się środkami transportu publicznego, tramwajem po Lipsku. Także ona korzysta ze środków transportu publicznego, no nie może jeździć niestety samochodem, bo jest w centrum jeden wielki problem z parkowaniem. Za jeden dzień trzeba wypłacić około 10 euro, no to policzcie sobie razy 20 dni w miesiącu, jaka to by była kwota, więc no niestety trzeba poruszać się tramwajem, a nie samochodem. Wielokrotnie po prostu mówi mi: Michał, ja się tutaj boję. Jest dużo uchodźców, czasem wieczorami chodzi, zaczepia, po prostu trzeba unikać kontaktu wzrokowego.
Policji jest naprawdę mało, jeżeli są, to też oni mają troszeczkę związane ręce. Ten uchodźca jest tutaj naprawdę bezkarny, więc ta sytuacja jest troszeczkę taka zwariowana. No, nie do końca, ja się pod tym na pewno nie podpisuję, więc weźcie to pod uwagę, jak chcecie wyjeżdżać do Niemiec, bo tak jak mówię, można tutaj spokojnie sobie znaleźć fajne mieszkania, ale dobrze szukajcie, jeżeli już te mieszkania wynajmujcie, sprawdzajcie okolice, tak jak widzieliście. Byłem w obozie, przy tych obozach, no parę metrów dalej są bloki, nie? I tam na pewno też będzie dużo wolnych mieszkań, bo ludzie gdzieś tam pouciekali już z tego, wystraszyli się trochę tej sytuacji. No tam bym nie polecał na przykład mieszkać, więc trzeba to dobrze przemyśleć, gdzie chcecie takie mieszkanie wynająć, żeby po prostu było bezpiecznie. Sytuacja jest naprawdę, no nie powiem śmieszna, ale lekko mówiąc tragiczna. Dla nas myślę, że aż tak nie, dla ludzi, którzy przyjeżdżają tu powiedzmy zarobić i gdzieś docelowo uciec, bo tak jak ja wam mówiłem w ostatnim filmie, no gdzieś tam naszym celem jest kupno mieszkania. Nie wiem, być może tu zostaniemy, być może nie. Natomiast na pewno w takich Niemczech żyć byśmy nie chcieli całe życie. I ja ostatnio mam bardzo dobrego znajomego w pracy Niemca, on tutaj mieszka, ma dwójkę dzieci małych i on mi powiedział: Michał, wy macie naprawdę ten kraj mądry, bo wy tych uchodźców nie przyjmujecie. Ja mu powiedziałem, no bo Polska jest biedna, ale on powiedział tak czy siak, mogliście wziąć, nie wzięliście, interesuje się polityką. I powiedział, zobacz, ja mam trzyletnie dziecko i dziesięcioletnie i ja tutaj muszę żyć, to jest moja ojczyzna, nie? A ty możesz zawsze wrócić do Polski, raczej tam będzie bezpiecznie. Mówię raczej, mam nadzieję, że ta polityka w Polsce się nie zmieni i ci uchodźcy się w Polsce nie pojawią. Dlatego ja bardzo mocno popieram to, właśnie tak jak rządy Węgier, Czech, Słowacji, Polski, oni tych uchodźców tam póki co nie wpuszczają i mam nadzieję, że to się nie zmieni. Także jakbym miał zrobić takie małe podsumowanie, słuchajcie, tego odcinka, to jeszcze raz mówię, uważać, gdzie się wynajmuje mieszkanie. Szczególnie tutaj mówię do żeńskiej płci oglądającej mnie. Jeżeli jesteście już w Niemczech, jeżeli będziecie, uważajcie, szczególnie wieczorami, unikać takich miejsc, gdzie jest mniej ludzi, nie chodzić samemu wieczorami, bo naprawdę jest czasem niebezpiecznie, lubią zaczepiać w tramwajach. Jeżeli ktoś do Was podchodzi, głowa w dół, absolutnie zlejcie temat i też co warto sobie kupić, to kosztuje 10 euro, malutki gaz pieprzowy i mieć go zawsze tutaj w kieszeni, w kurtce. Jak widzicie, że jakaś grupka się zbliża, no to zawsze mamy więcej szans na Na reakcję, na obronę. Nie chcę absolutnie straszyć, tak jak mówię, bo warto mimo wszystko przyjechać, myślę, do Niemiec. To nie jest tak, że na każdym kroku tutaj się czai jakaś grupka i nie wiadomo, co się stanie. Nie, absolutnie nie. Tak jak mówię, tutaj na całą Saksonię, nie wiem dokładnie, ile tutaj ludzi żyje, bo akurat tego nie sprawdzałem, ale 100 tysięcy, no jest to jakaś liczba. Tak jak mówię, w Lipsku na pewno jest to kilka tysięcy, dokładnych danych nie znam, ale oni są rozplanowani po całym mieście, więc gdzieś to się tam, powiedzmy, rozeszło, nie? Ale tak jak mówię, jeszcze raz uważać. No i cóż, na pewno jest troszeczkę, uważam, mimo wszystko bezpieczniej niż w tych zachodnich landach, bo tam jednak to wszystko, co się dzieje, no to jest tam. Co były w Monachium, w Köln, czy tam w Berlinie jakieś takie zamieszki, zamachy, no to wszystko bardziej na tym zachodzie. Tu póki co, tak jak mówię, jest bezpiecznie, ale to też sytuacja na pewno może się zmienić, dlatego na pewno taki film nagram dla Was jeszcze po nowym roku, jak to wygląda dalej. A na razie to cóż, dziękuję za subskrypcję. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Życzę wszystkim miłego, udanego weekendu, bo dzisiaj piątek, tygodnia koniec, weekendu początek. Do zobaczenia.